Konin.
95 i 8.
95 i 8.
Radio Konin.
95 i 8 FM.
W naszym studiu pan Jan Skalski, prezes Zarządu Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, kiedy w maju podpisywaliście umowę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na realizację pewnego przedsięwzięcia w zakresie uporządkowania gospodarki odpadami, a mówiąc tak w skrócie spalarni, taka informacja pojawiła się na naszej stronie, że w czwartym kwartale tego roku ruszy budowa.
Dobrze pan redaktor pamięta, tak jest. W czwartym kwartale jest sformułowane, że nie ruszy budowa, a ogłosimy przetargi na budowę.
Że nas
Mała różnica, tak jest, tak.
mamy półmetek kwartału,
No jeszcze mamy 30 parę dni do końca kwartału. No oficjalnie potwierdzam to, że w czwartym kwartale zostanie ogłoszony przetarg na budowę zakładu.
czyli ruszy procedura, tak naprawdę nie będzie wmurowania kamienia węgielnego.
No niestety nie, tak, ale procedura ruszy. Myślę, że o ile nie wystąpią jakieś szczególne uwarunkowania ze strony potencjalnych wykonawców, to rozstrzygnięcie nastąpi w pierwszym kwartale. No i oczywiście wykonawca może wejść od razu na budowę, chociaż uzupełniam, nie od razu w sensie łopatę wbicia, bo zadanie te inwestycyjne jest pod tytułem zaprojektuj i buduj.
Mhm.
Czyli pierwszy etap dla potencjalnego wykonawcy jest zaprojektowanie, uzyskanie pozwolenia budowlanego i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast z waszego punktu widzenia tak naprawdę ta procedura budowy, ona właściwie rozpoczęła się, ponieważ inżynier kontraktu został wybrany.
Tak, potwierdzam, inżynier kontraktu w ramach przetargu nieograniczonego został wybrany. Jest to firma Grontmij, z siedzibą w Poznaniu, polsko-holenderska. Firma, która zaoferowała najniższą cenę w przetargu. Na inżyniera kontraktu startowało 6 firm. No i tak jak powiedziałem, wygrała firma Grontmij.
Mówimy inżynier kontraktu, ale to jest cały zespół tak naprawdę fachowców.
Tak, oczywiście to są fachowcy, specjaliści w ilości kilkunastu. Spektrum od porad i specjalistycznych, że tak powiem, uwarunkowań ekonomicznych, prawnych do w sensie stricte budowlanych, technologicznych i tak dalej. Oczywiście To w wymogach przetargowych akcentowaliśmy i mamy to zapewnione.
Mówi mi pan, że ostatnia w Polsce inwestycja, znaczy spalarnia, powstała około 20 lat temu. Technologia od tego czasu się zmieniła, fachowców nie ma zbyt wielu w tym zakresie.
To znaczy i ostatnia, i pierwsza, prawda, bo w Warszawie ta spalarnia, która funkcjonuje, jest małą spalarnią i faktycznie nie budowano spalarni do tej pory w Polsce. Rozpoczęto procedury 2 lata temu dojścia w ramach programów unijnych. Miasta takie jak Szczecin, Bydgoszcz, Kraków, Białystok, Konin prowadzą w układzie, no, że tak powiem, największego zaangażowania w realizację projektów. No i myślę, że jeszcze kilka miast dobije.
A jak wiedza na temat tego, co dzieje się na Zachodzie, podpowiada panu, czy te 2 lata, bo do 30 grudnia 2004 ta inwestycja musi ruszyć, mówiąc krótko, tak.
Być zakończona, tak.
Tego czasu starczy?
Na podstawie doświadczeń tych w krótkim okresie czasu Szczecina i Bydgoszczy twierdzę, iż ten czas jest na styk, bo w wymienionych miastach nastąpiły odwołania potencjalnych wykonawców na zbyt krótki okres czasu realizacji.
No ale przecież firma startująca do przetargu musi zdawać sobie sprawę z tego deadline'u, jak to mówią, tak? Z tego ograniczenia.
Tak, z tym, że firmy odwołujące się w tych, mówię, konkretnych dwóch przykładach stawiały przykład realizacji podobnych inwestycji na Zachodzie, udowadniając, że w tak krótkim czasie jeszcze nikt nie zbudował. I w związku z tym inwestorzy musieli wydłużyć ten okres.
To jest takie trochę działanie, najpierw zróbmy, potem będziemy się martwić, tak?
No, <laughs> tak jest.
Pan Jan Skalski, prezes Zarządu Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi, jest dziś naszym gościem. Zrobimy sobie krótką przerwę, po serwisie wrócimy do rozmowy. Dziękuję bardzo.
Konin.
95 i 8.
95,8.
Radio Konin. 95,8 FM.